Hej, hej, kochani. Dzisiaj pomyślałam, że nagram paczki niespodzianki w jakimś nowym formacie. Będę ja, nie tylko będę wam pokazywała, no i będę pokazywała siebie, więc dzisiaj kupiłam w Auchanie jeden miks, jeden zieleniak. Powiem wam, że no teraz już lepiej. Cena stała wyższa, ale taki jakość stała lepsza. To jest dobre. Więc zacznę od miksu. Mąka pełnoziarnista. Nigdy nie braliśmy takie coś, taką firmę, ale mam nadzieję, że będzie dobra. Rozponka. Czekoladka. Parówki z serem cheddar. Ja uwielbiam parówki tam albo coś jeszcze z serem. W ogóle lubię taki ser ciągnący. Tak, dobra, kiełbasa z cielecią. Cieleciną. Sorki, ja z pracy jestem zmęczona, więc... Spód do pizzy. Chyba będzie pizza. Jutro. Dobra, boczek eksportowy. Pierogi z jabłkiem i cynamonem. To taki jest problem. Ja nie lubię pierogów. Nigdy ich nie lubiłam. Ja spokojnie mogę zjeść dwa i będę już syta. A moja mama nie lubi jabłko z cynamonem. No takie, żeby było w środku. Tak, jabłko zje, ale cynamon nie bardzo. Więc nie wiem, coś wymyślimy. Chyba będzie pół na pół. I surówka. Już w poprzednich filmikach mówiłam wam, że uwielbiam surówki. W Kazachstanie nie ma czegoś takiego. No, nie istnieje w ogóle pojęcie surówka i ciężko mi było to wyjaśnić na początku, co to jest surówka, więc teraz znam, teraz lubię. Kolejny to zieleniak. Sałatka. Sałatka. Miks coleslaw, ale teraz zjemy, bo na obiad dzisiaj nic w sumie nie mamy, więc będzie ok. Sok ananasowy. Sałatka. Sałatka. Surówka. Jeszcze jedna. I kiełki lucerny. Chyba ich nikt tam nie kupuje. Dobra, i za zieleniaka zapłaciłam 17,49, a za miks 24,99. No, dzisiaj powiem wam, że trochę lepiej to wszystko wygląda. Witam, witam kochani. Dzisiaj byłam w Auchanie, kupiłam miks i pieczywo, więc dawajcie wam pokażę, co tam było. Zacznę od pieczywa.
Taki amerykański chleb, sandwich. Przed moim wyjazdem z Kazachstanu dokładnie taki rozmiar kosztował gdzieś koło 9 zł. 37 deko za 9 zł. Więc zawsze chciałam spróbować i to ja mam dwa opakowania. Jak coś, to zrobię grzanki i będzie ok, więc dalej. Taki chleb żytni miodowy ze śliwkami. Nigdy nie próbowałam, dobrze, że go jest mało, więc dzisiaj spróbuję. Takie już pokazywałam w wcześniejszych filmikach, więc jest ok, można jeść, więc jest. I trzy tosty na grilla, maślany z czosnkiem. No to od razu ja teraz zrobię grzanki, będzie do barszczyku, czy do jakiegoś rosołku. Będzie super, więc nie dam mu zepsuć się. W sumie chleb nie powinien psuć się, bo to chleb. No i zrobię grzanki. Będzie ok. Kolejny to miks. Śledź. Taka przekąska. Mortadella. Feta galosa, Galbani. Prosciutto, więc takie coś my lubimy, mięsko. I taki jeszcze śledzik. No to można nawet z tego z rosołku dostać i rzucić do zamrażarki. Nic z nim nie będzie, więc... Później takie orzeszki. Jakoś też brałam miks, też były, ale były tak zepsute, że od razu wyrzuciłam, więc chyba te też do wyrzucenia. Cukierka. I płatki kukurydziane. Wczoraj w sumie widziałam w reklamie gdzieś tam na YouTubie, że ktoś jadł te płatki kukurydziane. Ja tak myślałam, że ja bym ich zjadła, ale nie chcę całe opakowanie kupować tylko dla tych płatek do, nie wiem, dla jednej miski. A dzisiaj mam. Więc to wszystko. Miks kosztował 25 zł, a chleby, pieczywo 15 zł. To na dzisiaj wszystko. No a wy piszcie, jak wam lepiej, żebym nagrywała tak, swoją buzią, czy po prostu gdy pokazuję jakieś produkty.